Państwa serdecznie na konferencji prasowej poświęconej działaniom na rzecz rozwoju czytelnictwa oraz prezentacji wyników najnowszych badań stanu czytelnictwa w Polsce. O zabranie głosu proszę ministra kultury i dziedzictwa narodowego, panią profesor Małgorzatę Omilanowską.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Myślę, że okazja, która skłoniła nas do zaproszenia Państwa na tę konferencję, jest naprawdę tego warta, ponieważ mamy Państwu do przekazania dużo dobrych wiadomości dotyczących polskiego czytelnictwa i tego wszystkiego, co się wydarzyło ostatnio i tego, co się wydarzy w następnych latach. Jak Państwo wiedzą, temat książki w Polsce to temat, który wzbudza bardzo wiele emocji, bo ciągle mamy świadomość tego, że poziom czytelnictwa w Polsce odbiega od poziomu czytelnictwa w wielu innych krajach europejskich i jest to przedmiotem troski obu naszych resortów. Troski, która zaowocowała decyzjami już w poprzednich latach, dzięki którym możemy dzisiaj z podniesionym czołem siedzieć przed Państwem i mówić, możemy sobie pozwolić na umiarkowany optymizm w tej kwestii. To są taką, taką najważniejszą, szczególnie istotną informacją jest to, że względem badań, które przeprowadzaliśmy dwa lata temu, bo te badania się prowadzi co dwa lata, o dwa i pół procenta wzrosła liczba osób, które przeczytały co najmniej jedną książkę. To pewnie jeszcze niewiele, chcielibyśmy, żeby więcej, ale wydaje się, obserwując słupki czytelnictwa ostatnich lat, że udało się nie tylko zahamować tendencję spadkową, która niestety pojawiła się w, gdzieś mniej więcej w połowie pierwszej dekady naszego tysiąclecia i stulecia nowego, a, ale zaczyna się wzrost. Jak Państwo wiedzą, ja nie muszę chyba nikogo do tego przekonywać. Czytanie książki to taka dziedzina aktywności kulturalnej człowieka, która, jak pokazują wszystkie badania, przekłada się na wiele innych ważnych w naszym życiu kompetencji. To nie tylko dostęp do czyjejś twórczości artystycznej, czy czyjejś działalności w obszarze reportażu, literatury faktu, ale przede wszystkim czynność, która zwiększa nasze kompetencje życiowe po prostu. Ludzie, którzy czytają książki, wygląda z badań, są szczęśliwsi, łatwiej znajdują pracę, Aktywniejsi społecznie. A więc y, możemy naprawdę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że książka czyni nas lepszymi ludźmi. I to każdy, kto czyta, to wie, że kontakt ze słowem, który dzięki talentowi pisarza przekłada się na mm, frazy, które pobudzają naszą wrażliwość, powoduje, że stajemy się bardziej kreatywni, rozwija się nasza imaginacja i mamy dostęp do źródła wiedzy, jaką ciągle książka jest w świecie. I to każda. Nie tylko ta, która przynosi nam wiedzę naukową, czy popularno-naukową, czy reporterską. Tą wiedzę czerpiemy przecież też o innych ludziach dzięki literaturze pięknej. Każda z nich kryje w sobie przeżycia innego człowieka, życia, których nie jest nam dane, a dzięki któremu lepiej rozumiemy świat, od swoje otoczenie, swoich bliskich. Stajemy się po prostu bardziej empatyczni i wrażliwsi na wszystko, co się dzieje wokół nas, społecznie, a też w tej intymnej relacji międzyludzkiej, bezpośredniej. Dlatego wysiłki, które skupiliśmy na odwróceniu tego niekorzystnego trendu, jaki się pojawił, odchodzenia od książki, były naprawdę duże. I ja w bardzo krótkich słowach chcę Państwu opowiedzieć o tym, jak żeśmy w ostatnich latach jako Ministerstwo Kultury, a przede wszystkim jako instytucja nadzorująca i finansująca kluczową dla tego procesu instytucję kultury w Polsce, czyli Instytut Książki prowadzony przez dyrektora Grzegorza Goldena, jak to w ostatnich latach funkcjonowało w tych zestawieniach finansowych. O, jest taki ładny słupek. On pokazuje zaangażowanie finansowe Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w programy związane z promocją czytelnictwa, bardzo szeroko rozumianego oczywiście programu rozwoju czytelnictwa, bo przez <clears throat> te ostatnie cztery lata mogą Państwo zaobserwować, jak dużo zmieniło się w inwestowaniu w ten rynek. Myśmy z wydatków na poziomie mniej więcej trzydziestu jeden milionów złotych w dwa tysiące jedenastym roku weszli w dwa tysiące czternastym roku na poziom sięgający prawie stu dwudziestu milionów. To jest czterokrotny wzrost nakładów.
Rzeczywiście decydującym o tym, że możliwe były projekty, które, myślę, przełożyły się właśnie na to odwrócenie tendencji spadkowej. Ja chciałam w skrócie przedstawić Państwu, jak to wyglądało, bo zaczęliśmy jeszcze w dwa tysiące dziewiątym roku takim krótkim projektem Infrastruktura Bibliotek, które wspierało modernizację i zakup wyposażenia dla bibliotek. I z tego właśnie pierwszego programu z, o niedużym jeszcze wówczas budżecie sięgającym siedmiu i pół milionów dotacje otrzymało sto dziewięćdziesiąt bibliotek gminnych, a w sumie wyremontowano lub wyposażono czterysta sześćdziesiąt pięć placówek bibliotecznych. W dwa tysiące jedenastym roku został stworzony wieloletni program Kultura Plus i w ramach programu Biblioteka Plus realizowaliśmy taki priorytet infrastruktura bibliotek. Budżet tego programu wynosił sto pięćdziesiąt milionów złotych i udało się za to przeprowadzić dwieście czterdzieści pięć inwestycji. Niektóre są już zakończone, osiemdziesiąt dwa projekty są już zakończone, niektóre jeszcze trwają, ale rzeczywiście udało się w takich niedużych miejscowościach wyremontować relatywnie niewielkim nakładem środków i z dużym zaangażowaniem samorządów, bo to jest też warte podkreślenia, takie słabe technicznie biblioteki w niedużych miejscowościach i wsiach. Planujemy na najbliższych sześć lat kolejny program wieloletni rządowy, który powinien wystartować w dwa tysiące szesnastym roku i który obejmie infrastrukturę bibliotek jako jeden z głównych swoich zadań, a na dwa tysiące szesnasty rok tylko na ten jeden cel planujemy wydatkować około trzydziestu milionów złotych. Te działania, które podejmowaliśmy w ostatnich latach, to oczywiście bardzo wielowątkowa sprawa, ale decyzją ministra Bogdana Zdrojewskiego w początku dwa tysiące czternastego roku wystartowaliśmy Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa. Ten program to jest kilkadziesiąt różnych priorytetów i ja nie będę w tej chwili Państwu o tym mówiła w szczegółach, ponieważ znajdą to Państwo w materiałach prasowych. Albo warto wspomnieć o właśnie takich kwestiach jak program z zakresu translacji, szkoleń dla bibliotekarzy, programów studyjnych obejmujących środowisko księgarskie, promocję polskiej literatury za granicą, specjalny program wykupywania praw autorskich do nowszej literatury, tak aby umożliwić dostęp do niej powszechny. To są także stypendia dla pisarzy. Jednym słowem, ogromna liczba działań typu live i oczywiście jeszcze virtual, czyli wszystko to, co robi Biblioteka Narodowa w ramach programu Polona, o ogromnym Sukcesie tak naprawdę, bo te dane statystyczne nieco Państwa teraz pozanudzam, ale y, rzeczywiście w ciągu ostatniego roku dynamika korzystania z Polony jest niezwykła zupełnie, bo o ponad pięćdziesiąt procent wzrosła liczba odwiedzin, o czterysta procent w ciągu roku otwieranych stron. I co więcej, jest jeszcze taki jeden bardzo ważny czynnik, tak zwany współczynnik odrzuceń, czyli tych, którzy weszli na stronę i zaraz z niej wyszli. On zmalał z sześćdziesięciu procent do zaledwie trzech procent. Czyli rzeczywiście ci, którzy wchodzą na Polonę, wiedzą, co robią i po wyjściu rzeczywiście z tego e, korzystają. Niebawem zostanie uruchomiona także mobilna wersja tej strony. A jak Państwo pamiętają, w grudniu wystartowaliśmy Akademikę, czyli system wypożyczeń z Biblioteki Narodowej elektronicznej, który umożliwia korzystanie środowiskom akademickim w całej Polsce z zasobów biblioteki wirtualnej. I wreszcie <clears throat> to, co chyba jest najistotniejsze w tej historii, mianowicie problem zakupów książek dla bibliotek. Tak naprawdę biblioteka, niezależnie od tego, w jakiej miejscowości jest, czy jest bardziej elegancka, czy mniej elegancka, funkcjonuje należycie wtedy, kiedy ma ciekawy, aktualizowany dostęp do książek. I my zakładamy, że w ciągu najbliższych pięciu lat sięgniemy stu osiemdziesięciu milionów złotych środków wydatkowanych z budżetu państwa na zakupy książek. A szczególnie dla mnie istotne w tej kwestii jest to, że w, w odpowiedzi na postulaty środowisk zarówno bibliotekarzy, jak i środowisk obywateli kultury, podjęliśmy no nie wysiłek, bo to przyjemność, współpracy z Ministerstwem Edukacji Narodowej. Porozumiałyśmy się z panią minister Joanną Kluzik-Rostkowską, że tak naprawdę nasza rola zostanie spełniona należycie dopiero wtedy, kiedy zadbamy o wszystkie biblioteki, a nie tylko biblioteki publiczne. To jest zadanie, jak Państwo wiedzą, rozdzielone, bo biblioteki publiczne podlegają Ministerstwu Kultury w sensie możliwości finansowania, a biblioteki szkolne Ministerstwu Edukacji Narodowej. Natomiast y, obie są podstawowym dostępem do książek dla ludzi, przede wszystkim tych, którzy mieszkają w mniejszych miejscowościach. I przede wszystkim tych grup społecznych, których nie stać na zakup bieżący nowości.
Nie tylko udało się już doprowadzić do tego, że tysiąc sto siedemdziesiąt pięć partnerstw między bibliotekami publicznymi a szkolnymi zostało zawartych, a te partnerstwa są potrzebne do tego, żeby te biblioteki nie kupowały tego samego, tylko żeby dogadywały się w komplementarnym budowaniu swoich księgozbiorów w jednej miejscowości. Ale przede wszystkim porozumieliśmy się, nasze dwa ministerstwa, w tym, aby równolegle w dwa tysiące piętnastym roku uruchomić program zakupu książek do bibliotek szkolnych i o tym opowie pani minister Joanna Kluzik-Rostkowska.
Dziękuję bardzo.